O, widzicie, widzowie, tak jak mówiłem, właśnie z Simpsonów nam przylatują tacy kosmici, nie wiem, o co w tym chodzi. A tak jak mówię, coś możliwe, prawdopodobne jest to, że będą po prostu jakby będzie kreskówkowy świat i to będzie ciekawe. Nie wiem, co wy o tym uważacie, więc też bym chciał znać wasze zdanie. Ale dzisiaj będzie event, więc też jakby no mnie nie będzie na tym evencie, bo tam są migające światła i ja po prostu nie mogę. Ale myślę, że wy będziecie i może dacie mi znać po prostu w komentarzach, co tam się działo. Byłoby mi miło, gdyby ktoś z was po prostu coś takiego zrobił, że ja po prostu nie mogę. No, nagrywać to nagrywam, ale jakoś czas w pewnych momentach po prostu jest tyle nauki, że nie nawet nie rady na przykład, tak jak widzicie, no 3 dni też nic nie wrzucałem, bo nie mam nawet czasu, żeby nagrać, więc mam nadzieję, że mnie rozumiecie.